Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, jak widzicie, trochę u mnie zmiany. Ja jestem w Egipcie, w Hurghadzie. I jak widzicie, zgoliłem wąsa. Słuchajcie, zgoliłem wąsa, bo po pierwsze nie dlatego, że zmieniłem nagle religię i jestem jakimś skrajnym. O, wyostrzy to się z tyłu tam, czy się nie wyostrzy, nie wyostrzy się. Nie jestem jakimś tam skrajnym dżihadzistą, ale w środę mam nurkowanie w masce. No i niestety z tym wąsem nie jestem w stanie nurkować. A druga sprawa jest taka, że jak wiecie, jeszcze mam operację nosa, zabieg nosa. No i też przy okazji muszę tego wąsa zgolić, nie? Dlatego dzisiaj tak jest, jak nie jest, no. I oczywiście pozdrowienia z Egiptu, z Hurghady, z hotelu Albatros Leila Aleila. A tu gdzieś leci samolot nad nami.